Trzeba, idąc przez takie pustkowia, można również napotkać, jak widać, różne budynki. Trzeba uważać, bo w takich budynkach może się czaić stado spoconych murzynów, którzy mogą wam zrobić po prostu krzywdę, nie? Także trzeba uważać. Dlatego mam zawsze przy sobie moją wspaniałą dzidę laserową. Trzeba to zrobić delikatnie, bo tu mogą być naprawdę murzyny. Jakieś inne kurwy. Biegaj za mną, dawaj. Także chodu! Ponieważ może się tu czaić niebezpieczeństwo. Wejdziemy teraz spokojnie do środka. Uruchomię moją dzidę. Zoltan! To są oznaki, że ktoś tutaj jest. Trzeba sprawdzić, czy jeszcze ciepło. Nie, jest zimna, czyli długo tu nikogo nie było. Idziemy dalej. To są pułapki zastawione przez właśnie murzynów. Można się bardzo łatwo w nie wpaść, po prostu wpaść i zrobić sobie krzywdę. A w środku są te larwy muchojapońskie, które bardzo nagryza bią człowiek. Musimy być bardzo cicho. Jak widać, nikogo tutaj nie ma. Ale można też wpaść tutaj. Sprawdźmy, czy jest głęboko. O kurwa, 300 metrów. 300 metrów lekko. Teraz pójdziemy do następnego pomieszczenia. Kurwa. Można. Proszę spojrzeć. Proszę spojrzeć. Tutaj. Ten. Można, tutaj jest.
Tutaj, prawda, jest, kurwa, jest. Ty kurwa! Ty kurwa! Ty kurwa! O, widzicie, kurwa, państwo, widzicie? To są właśnie te stado murzynów, tak zwane kitowce. Proszę spojrzeć, kurwa. Zabiłem jednego. Trzeba uważać, bo może być tu więcej. Naprawdę, trzeba uważać, bo może... A! Żyje dalej! Idziemy, dobra, zabiliśmy go, idziemy dalej. Trzeba uważać, naprawdę, bo tu może być ich więcej. Kurwa! O! Widzieli państwo? Proszę spojrzeć, kurwa. To jest następny okaz. Naprawdę. <laughs> Trzeba uważać. To jest niebezpiecznie, strasznie niebezpiecznie. Podążmy z powrotem w następne rejony.
Wyłącz to, kurwa.